Już 31 sierpnia Aleją Solidarności, tunelem trasy WZ i mostem Śląsko-Dąbrowskim pojadą tramwaje i samochody. Skończą się korki i objazdy. Plac Bankowy i ostatnie prace przy remontowanym od 16 marca torowisku. Wymiana szyn i nawierzchni na 7-kilometrowym odcinku od Dworca Wileńskiego do Jana Pawła II jest ukończona. Pozostały drobne, właściwie kosmetyczne prace.
Kilka tygodni przed terminem w sobotę tramwaje wrócą na ulicę Okopową i Towarową. Przywrócony zostanie również normalny ruch kołowy. Trwają ostatnie prace przy torach, trakcji i przystankach. Dla zatłoczonego miasta wcześniejsze otwarcie tego węzła komunikacyjnego to wielka ulga.
www.um.warszawa.pl.